Dzień dobry, dzień dobry moi kochani, witamy się w Action. Tym razem w Action będą piękne dekoracje, fajne rzeczy do domów, więc zostańcie do końca. 26,99 kosztuje taka palma, zobaczcie, tak się prezentuje. Oczywiście wiadomo, że my wszyscy tutaj uwielbiamy żywe kwiaty, no ale jak ktoś nie może mieć żywych, no to może sobie kupić na przykład takie sztuczne. No i zobaczcie, tu mamy następną dekorację kwiatową, kompozycję kwiatową. I ona jest za 17,99. Tu niżej mamy za 12,99 taką. Fajnie się prezentuje, powiem Wam szczerze. Bardzo ładnie to wygląda. Tu jest następna za 17,99. Powiem Wam, że naprawdę ładnie wyglądają te kwiatki. Tu są takie tylko białe. Tu jest paprotka za 17,99. Tu jest coś takiego za 14,49. I tutaj również za 14,49 taki wiszący. <laughs> Śmiesznie to wygląda. I tu jest za 11,99 taki też również wiszący. 16,99. Szałwia albo lawenda, nie wiem, nie potrafię tego rozróżnić. Dobra, wystarczy tych kwiatków. Idziemy dalej. Tak powiem Wam, że będę tak troszeczkę skakała po tych półkach, żeby pokazać Wam coś do domu. Wiecie, może coś do ogrodu będzie fajnego, to Wam pokażę. O, ostatnio jak robiłam live'a, to Wam pokazywałam właśnie te gałązki. Pięknie się prezentują. Moja Maja właśnie w pokoju w tym wazoniku ma jedną i naprawdę bardzo ładnie wygląda. I nie wiem, ile kosztuje, bo tutaj <laughs> chyba nie ma cen. Dobra, jeszcze Wam tutaj pokażę. Zobaczcie, jakie ładne ptaszki. Ptaszki z takim sukulentem. Zobaczcie, wygląda jak żywy, nie? A jakby ktoś nie chciał na przykład tego sztucznego, to może sobie to wyciągnąć i normalnie tam wsadzić jakiegoś kaktusika albo takiego sukulenta. 13,99 kosztuje. No i tutaj zobaczcie, ile jest tego wszystkiego. Jak ogląda to moja przyjaciółka Ania, to zobacz, Ania, <laughs> wiem, że nie lubisz też sztucznych, ale uwielbiasz kaktusy, no więc sztuczne kaktusy są <laughs> również w Action. 12,99 kosztują, także musisz się kiedyś ze mną tutaj przyjechać. Przejechać, nie przyjechać. <laughs> Wazon. Wazon taki ciemny, 14,49, ale jak ktoś nie lubi, to jest również taki zielony. Na pewno były jeszcze jakieś inne kolory, o tam chyba stoi jaśniejszy, o ile się nie mylę. Bo tu w Action naprawdę tego szkła jest bardzo dużo i przeróżne kolory, przeróżne naprawdę, bardzo, bardzo dużo. Zobaczcie, tutaj są na przykład niebieskie, 4,49, takie flakoniki. Fajnie to wszystko wygląda. Jak ktoś ma blisko Action, zobaczcie, tu jest zielone, to naprawdę super. Zobaczcie. Patrzcie na to, <laughs> jakie piękne kolory. 15,99, ale jaka ciężka butelka. Czy to jest wazon? Chyba wazon taki właśnie z takim cieniutkim dziobem. 14,49, przepraszam. Taka niebieska, tamta zielona, ta niebieska.
Można naprawdę dużo sobie tutaj <laughs> wybrać, bo piękne, piękne, pięknie to wygląda. Tu jest taki 27,99 i jest jeszcze tam z tyłu zielony, zobaczcie. Wow, naprawdę bardzo dużo. <laughs> No i patrzcie na to, 19,95. Jak kiedyś Wam pokazywałam te pepkowe, to jedna z Was mi napisała, że nawet zrobiła ogórki małosolne w tym, więc zobaczcie, w tym też by się <laughs> można było zrobić, nie? Jak ktoś nie ma, to fajny pomysł. 28,99 taka butla. I tu jest jeszcze niebieska 28,99. Więc tak to wszystko się tu prezentuje. O, osłonki. Osłonki, zobaczcie, jaka ładna, taka marmurowa, jak ktoś ma takie klimaty. I tu jest mniejsza. I doniczka marmur, mała, dobra, 8,99 kosztuje mała, a 12,99 kosztuje większa. To i tak fajne ceny. Zobaczcie, za 9 zł osłonka. I to jeszcze, wiecie, ceramiczna, 12,99 takie wiszące. Świetne ceny, naprawdę świetne ceny. Zaraz Wam pokażę jeszcze to do kaktusów takie małe są. Tu jest jeszcze w takim kolorze, więc grzebcie. Pamiętajcie, jak jesteście w Action, jak szukacie czegoś, to grzebcie tam z tyłu, bo mogą być inne kolory z tyłu. No, ja tam zawsze, wiecie, buszuję, nie? 12,99 kosztuje taka trochę mniejsza. Ciach, pyk. I tu jest w takim kolorze właśnie takim brzoskwini. I tu jest jeszcze taka, z tyłu zielona. Matko święto, ile kolorów. No i zobaczcie, tutaj za 16,99 są takie, ale mi się tak nie za bardzo ta podoba. I tu jest jeszcze mniejsza. Tak się ona prezentuje, akurat nie w moim guście. Ok, odkładamy, żeby tu nic nie spadło. No i zobaczcie, 4,49. Ktoś się mnie kiedyś pytał, gdzie są takie właśnie małe doniczki do kaktusików czy do sukulentów, to właśnie w Action dostaniecie takie malutkie, trochę większe za 7,99. No i 11,99 w Pepco to jest chyba za 10 zł, to jest taka ta pompka, ten spryskiwacz, taki, ja to bym się śmiałam, że mogłabym nalać tam perfum i się tym pryskać, więc jeżeli nie możecie dostać w Pepco, to w Action są różne kolory, jak widzicie. Poduszki, poduszki, bardzo duży wybór, ale ostatnio Wam pokazywałam, więc lecimy z tym koksem, lecimy dalej. Są również zasłony, są również jakieś, nie wiem, dywaniki, bardzo, bardzo, bardzo dużo tego wszystkiego. Naprawdę można by było chyba tutaj sobie cały dom wystroić w tym wszystkim. Tu jakieś lampiony, lampki. O, zobaczcie. Nawet taka komoda na ścianę.
Czarna. No i tace, tacki, piękne lampiony, jejku, jakie śliczne, 74,95. Jest naprawdę spory. Zobaczcie, tu jest moja ręka, ja mam dużą rękę, a zobaczcie, jaki on jest duży. Chyba takiego dużego, znaczy nie, kiedyś chyba widziałam w Kiku, ale to taki drewniany. A tutaj jest szklany i takiego szklanego chyba dużego nie widziałam. 22,95 kosztuje paterka. Pamiętacie, ostatnio Wam pokazywałam bardzo, bardzo podobną złotą w Pepco i chyba była tańsza. 22,95, aż powiem Wam, że z ciekawości, jak będę w Pepco, to spojrzę. O, na przykład tu macie srebrną, ale złotej nie widzę, więc jeżeli ktoś szuka złotą, to złota jest w Pepco. Dużo jakichś takich świeczników, świeczek, naprawdę bardzo, bardzo dużo tego wszystkiego. Ale dobra, uciekamy stąd, idziemy w następną alejkę. No i jakby ktoś szukał takich hokerów, takich plastikowych krzeseł barowych 69,90, to są również w Action. Są w Action poduszki. Poduszki na jakieś krzesła, na jakieś, wiecie, takie ławeczki zewnętrzne. Tu jakieś domki dla pszczółek, dla tych murarek, dla owadów. Super, wszystko można dostać. Ale dobra, my idziemy teraz bardziej w kuchenne rzeczy i teraz Wam pokażę, bo jest tego sporo. 99,95 kosztuje, nie wiem, to jest jakiś grill, taki patelnia. Następnie 99,95 tu mamy następną taką piętrową. Tu mamy frytkownicę za 119,95. Nie używałam nic z tego, więc nie potrafię Wam powiedzieć, nie mogę Wam dać opinii, ponieważ nic z tego nie mam. Może ktoś ma, to piszcie. Tutaj mamy 79,95, taki widzicie podwójny grill. Następny 78,95. Tak się prezentuje. Co my tu jeszcze mamy? 79,99. Elektryczny grill. Elektryczny grill. Tu mamy blender za 39,95. Tu jest większy za 89,95. Kurczę, muszę tu kiedyś przyjechać i tak naprawdę zerknąć sobie, bo zawsze jestem tylko, żeby ponagrywać. I tak zakupy to raczej, wiecie, czasami tylko. Szklany czajnik 69,95. Muszę po prostu sobie na spokojnie pochodzić i popatrzeć. 54,95 kosztuje czajnik. Zobaczcie, co tu jest. Ostatnio w Pepco było takie małe. Pamiętacie, o co pytałam? A tu kosztuje 49,95. Siekaczka. Ja kurczę, właśnie chyba ta by była lepsza dla mnie, bo tamta jest trochę za mała.
Ta wydaje się większa, tamta była taka malutka. Jak macie, to napiszcie mi, jak ona się sprawdza, bo jestem bardzo ciekawa. 49,95 kosztuje toster i tutaj do kanapek tych ciepłych 38,95 sandwich. I tu jeszcze co mamy? Jakiś blender chyba. Tak, blender 59,95. I wagi. Ktoś właśnie się mnie pytał o wagi, więc pokazuję Wam. W Pepco też ostatnio była jedna. Tutaj ta kosztuje 29,95. Następna 34,95. Tam, tadadam, tak się prezentuje. Jak ktoś chce zobaczyć, jakie ma funkcje, to można zrobić pauzę i może coś tutaj będzie widać, albo po prostu wyszukać sobie tą firmę. 49,95 i tam jeszcze była za 32 złote. Tu mamy jeszcze taki blender z mikserem za 79,95 i tam właśnie o tej mówiłam. Ciach, pyk. Bardzo dużo do wyboru. Nie ma to, że jedna, tylko było 2, 4, 6 albo 5. No i zobaczcie, to co uwielbiam w Action. Ceramika, miski, miseczki, talerzyki, kubeczki. Przepięknie to wszystko się prezentuje. Naprawdę do wyboru, do koloru jest tego bardzo, bardzo dużo. <laughs> Muszę Wam pokazać te kubki, bo one są po prostu cudowne. A ja jako maniak kubkowy, w sumie to raczej lubię kubki takie bożonarodzeniowe kolekcjonować w tym stylu, ale zobaczcie, może ktoś lubi 9,95, to macie tutaj zebrę, macie małpkę. Dla dzieci na przykład, nie? Można zakupić taki kubeczek. Fajnie one się prezentują. I jeszcze pokażę Wam, tutaj są słoiczki fajne. 9,95. Możecie sobie tutaj nasypać, nie wiem, mąki, cukru. Kawa to chyba raczej nie bardzo, bo chyba nie może kawa być w takim pojemniku przeźroczystym. No i tak to wszystko się tu prezentuje. Szklaneczki, kosze na śmiecie. No wszystko, wszystko. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejszy przegląd. Pamiętajcie, że ostatnio zapisałam tego live'a i ten live jest na kanale, więc jeżeli macie ochotę, to wpadajcie na tego live'a. To był mój pierwszy live w życiu, więc życzę Wam miłego oglądania.